Bip, bip. Okej. Bip, bip. Okej, wracam do domu. Sprawdzę to kolejnego. Okej, dobra, śniadanie. Mhm, zrobię sobie śniadanie, bip, bip. O, już. Bip, bip. O, już. Teraz jest podlewanie kwiatków, dobra. La, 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 la. La, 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 la. O, już. A już skończyło się. Hmm. No. Może ja też tak zrobię. Mhm. Minęła godzina. Nie za... O, a na mamie to działa. Bo to ja ta aplikacja, człowieku, i to nie zadziała na naukę. Nie zauważyłam tego. Co, a na granicie? No my z tatą gramy.